Witam Państwa, mam na imię Paweł, jestem trenerem w GoldsGymWarsaw Wilanów. Chcieliśmy zaprosić Państwa na pierwsze ćwiczenie, w którym będziemy ćwiczyć mięśnie ud, jak również pośladki. Amelia zademonstruje. Pozycja wyjściowa, stoimy równolegle, ramiona oparte na biodrach. Wchodzimy na step z jednoczesnym wyprostem nogi w tył. Noga prosta, brzuch wciągnięty, pośladek i mięśnie czworogłowe są ćwiczone. Staramy się zaczynać od pięty. Okay. Sylwetka prosta, nie bujamy się na boki. Ćwiczenie wykonujemy powoli i dokładnie. Okay. Ćwiczenie to wzmacnia nogi oraz obręcz biodrową, jak również wspomaga naszą koordynację.